Sponsorem dzisiejszego odcinka jest PKW, Polskie Koleje Wrony, pociągi do sławy.
Witam, tutaj Stomolko, a razem ze mną
Access!
Chociaż.
I Witek.
Idę.
i Witek, tak.
I to jest kolejny odcinek z serii Realm of the Mad God. Królestwo Wściekłego Boga, nie potworów. No. A to jest...
Byście się pouczyli angielskiego, to chyba byście wiedzieli.
No.
Ja ci grę, teraz.
Czekaj. No. I jesteśmy w tym menu po to, aby wam pokazać, jak zmieniacie serwer.
Tak.
I przykład, ponieważ tutaj znaczy normalnie jak gramy, dla wszystkich widzów, którzy chcieliby za nami zagrać, gramy normalnie na EU Westie. Jednakże,
Nie best server, tylko EU West.
no, ale wchodzimy też na EUS 2. Po co? Ponieważ tam często na jednym z realmów pojawiają się tak zwane fame trainy, które wam zaraz pokażemy. Play.
Dobrze.
Którą łapa tata? Nie, taka łapa.
Hello.
A dzisiaj
No. I tu jak... LOL! A...
Akurat dwa miejsca?
No.
Dziwne.
No to tak, normalnie wchodząc na...
Wchodzimy.
Kurna, lag. Znaczy... Kurna, dobra. Normalnie wchodząc na realm z Fame Trainem, gości nas cały czas realm full, więc musimy cały czas klikać na miejsce, gdzie jest full i w końcu nam się pojawi enter i automatycznie nam naciśnie, tak jakby, automatycznie. I wtedy wchodzimy i teleportujemy się tutaj, gdzie jest pełno osób i tutaj właśnie dzieje się realm,
Po prostu wyczekiwać, aż ktoś wyjdzie. Pociąg.
o kurwa, realm, Fame Train, shit,
Ciuciu. Pociąg sławy.
gdzie bardzo łatwo możecie wbić albo fame'a, albo jak jeszcze nie macie 20, to level,
Albo śmierć.
albo śmierć. Wiem teraz, widzowie, że jest bardzo duże klatkowanie, ale po prostu chcę pokazać ten Fame Train.
Po prostu chodzi o to, że biega się za kilkoma czyścicielami, oni biją, wy nie bijecie.
Tutaj,
Nie pijecie też potków i za to są bonusy do fejma.
No. Co ja chciałem powiedzieć? Tutaj się pojawi adnotacja, dokładnie w tym miejscu. W tym, że możecie, że po prostu naciśniecie ją i przesunię wam do momentu, kiedy już nie jesteśmy w Fame Trainie.
Widzisz?
Jakby wam te klatkowania bardzo przeszkadzały.
Tak jest. Dobra. No także tu się tylko dzieje to, że biegasz za tymi prosami, którzy zazwyczaj mają żółtą lub białą gwiazdkę. Oni czyszczą, ty tylko unikasz shotów albo starasz się, bo zresztą tutaj za dużo nie widać, jak tyle ludzi biega i ciągle level up, level up.
Jedyne co tutaj widać, to pełno postaci, level upy albo plus 40, plus 10, plus 100 expa.
No właśnie. Najgorsze są chyba konstrukty, czyli te takie roboty niebieski, brązowy i szary, bo one dużo strzelają.
Które w ogóle są takim bezsensownym potworem, z którego nikt nie wypada.
Płatki.
Armora mają bardzo dużo.
Nie mają armora. Tylko je leczy ten niebieski.
No, leczy ich ten niebieski dupek, 1000 HP na 1 milisekundę i ten. <laughs>
No, trochę zajmuje, żeby im skopać dupę, także.
No. Dopiero takie Fame Trainy dawają radę.
No. No ledwo w sumie, czasami to po prostu je omijają, bo im się nie chce.
No. No bo prawda jest taka, że jeśli nie ma Fame Traina, to mało kto w ogóle się zbliża do tych robotów, po prostu je omija, bo żadnego lota.
Albo nie mają siły.
Oj, horse.
No, też głupi mnie jest pomysłem właśnie, żeby tutaj przyjść, jak chce się dungeony, bo tutaj tylko
A obok jest Madlab, więc jakby nie będzie cmentarza, to możemy iść do Madlaba.
ja nic nie mam. Jest cmentarz.
Wbiłem? Wbiłem? Wbiłem!
Jestem. Dobra, i tak nie ma lota, ja tu jestem po expa.
Ja też.
<laughs> I też można nobić tutaj o itemki. To jest właśnie fajne dla dungeonów, dlatego że tutaj pełno nobów lata. Na przykład teraz my...
Co ja napisałem do jasnej cholery?
Ty napisałeś nic.
Jak się pisało?
Nic. Schiel, a nie schill.
No właśnie. Ty głupi Stomolko.
Shield. Dobra. No to jest fajne, bo tutaj pełno nobów lata, łącznie z nami i po prostu można sobie łatwo znaleźć dungeony, ponieważ oni po prostu. Po prostu. Oni czyszczą wszystkie potwory. Wy tylko jesteście z pociągiem, dostajecie za to fejma i przy okazji wlatujecie do dungeona, który wam odpowiada.
No.
A najwyżej kilka nobków za wami wleci, oni tam za dużo nie będą robić, chyba że jakieś to są nobki, które mają pro itemy, albo po prostu jakiś dupek za wami wleci. Ale to się rzadko zdarza.
Także fajnie tu jest dla dungeonów, bo po prostu są darmowe dungeony, o. Nawet nie musisz nic robić. Jeszcze fejma dostajesz.
Zero.
Zero. Nie no, żartowałem, white bag.
To nie był zero.
Stąd te zero katanów. No mam. <laughs> Nienawidzę nobów dlatego, że podnoszą wszystko, nawet jak nie jest na ich klasy. Przez co po prostu nie można sobie znaleźć czegoś odpowiedniego, ponieważ oni już wymasterowali podwójne klikanie i tylko napierdalają wszystko, co widzą. Jest! Night Edge, a nie Sky Edge.
Masz?
Mam, mam, mam.
Chciałem ci właśnie zabrać.
Zajebiście.
Ktoś podniósł tą T0 katanę. Czyli twoja logika, czyli to co mówiłeś jest prawdziwe, że oni wymasterowali sobie po prostu podwójne klikanie.
No, wszystko co widzą. Nawet zanim w ogóle widzą itemek, to już klikają.
Prawie padłem.
Już się cieszyłem, że ktoś pada, a patrzę, a to już Stomolko, k***a. <laughs>
<laughs> Już się cieszę, że ktoś pada.
Pamiętam, jak był chyba wczoraj albo przedwczoraj jakiś dupek ze mną na tym. Ja grałem ninją i jakiś dupek był ze mną na cmentarzu i to był Archer. I w trzecim poziomie on chyba awczył i podbiegło do niego kilka zombie. I prawie padł, miał red HP, a ja jak debil zacząłem bić te zombie i je odgoniłem. A tak to by padł. I by mi lota nie podalał. Na końcu on miał lota z każdego bossa, ja miałem z żadnego. Więc w ogóle lota nie miałem. I napisałem mu coś w stylu ty się miałeś umrzeć.
<laughs>
To pora.
Po prostu ruszył ci się instynkt, że to może, że ten, skoro to Archer, to Stomolko, więc ten, uratowałeś go i po chwili się zorientowałeś, że to nie ja.
Ale co ty p***isz? Ja ciebie i tak bym nie uratował. <laughs> No padaj, gnoju!
O, padaj, padaj, padaj! Kurwa.
Siu, siu, zły, niedobry, do budy. Będę się bawił w noba i będę podnosił wszystko. Haha, wyrzuciłem znowu te zero katany i reszta tych nobów poleciała. Chcesz te 8 zbroje?
<laughs> Wiem co zrobię. Wyrzucam T0 ring. Uwaga. Podniósł. <laughs> Podniósł.
Tu te zero katana jeszcze biega.
Essence? No co jest?
No. Chcesz? Zapasowa.
No.
Bo podałem. Uwaga, Pro Dagger leci. Ciekawe ilu poleci po niego. A, tylko jeden. A nie, wszyscy lecą.
Ej,
Ho, ho, ho. Cmentarzyki.
Ho, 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 motherfuckers.
Najbardziej mi się nie podoba w drugim poziomie te duszki, które znikają. A w trzecim boss po prostu, bo jest zbyt OP i często od niego padam. Także to są jedyne minusy chyba tego cmentarza. Tutaj są w sumie te archery wkurzające, te zombie, bo mocno biją, ale jak jest was dużo, to nie sprawia problemu. U siebie.
Jony.
No. <laughs> La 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 la. Gdzie jest ten boss? Jezus Maria! <laughs> O Boże!
Okej, taki góry. Au.
Kurna. Okej, padaj głupi bossie. Zero. Zero.
Glitter?
<sighs> Dobra. Wracamy do Fame Traina. Dobra. Fame Train. Tak, przepraszam was za te klatkowania. No kurna. No.
Dobra, jestem.
Okej.
Jezu. Matki. <laughs> Ty masz to wycenzurować.
Będzie takie kra, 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 kra.
Będzie... No, <laughs> że niby ona tak to nie.
<laughs> Chociaż nie wiem, czy to będzie gorsze.
Co?
No, co wolisz? Kra, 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 kra. A czekaj, jakby to zrobić? F9. A temu.
Albo po prostu wycisz w tym czasie.
Będzie kra, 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 kra.
Co głupi kolesie. Potem mnie zabiłeś.
Ej, to adnotacja przeniesie do cmentarza i znowu z cmentarza może do tego, nie?
No.
Dobra. Nagrywasz z powrotem?
No.
Okej. Który ty masz tam poziom?
11.
To jeszcze chwila.
12.
Poproszę z polewą. Bijemy 20 i wlatujemy do jakiegoś Undead Lair. Ale to już na EU Westie. Po itemki. Ja tam będę czyścił, bo mam te 5 seta.
Shit, odłączyłem się od Flame Traina.
Że hę?
Popatrz, są trzy Flame Trainy. Czy trzy wagony, o.
<laughs> Zaraz się ten połączą.
No. O, już są tylko dwa. I zaraz będzie jeden. Jeden. O, jest jeden.
Ile godów? Swift Death. Motherfucker.
Albo kuli mi.
Kontra. Ej, mało przeklinamy.
Cenzura tamta nie, ci mi nie wystarczy? To będzie kra, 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 kra.
Nie. To pies. Dwa. Też przeknij coś. Nie przeknij, kurwa.
Nie.
A.
Cholera, przestań.
<laughs> Co kurwa? Ja pierdolę.
Nie przeklnę. Ni cholery nie przeklnę. Spadaj.
<laughs> O, spadaj. Widzę, że już język Knightów opanowany. <laughs>
Dwóch ludzi padło. Też nie dziwię się. Mam już półka.
Przecież Sylwester nie robią z powrotem. Poprawiny.
Dobra, 16 level mi wystarczy. Idę na tutorial. Zmieniam serwer. Idę na tutoriala po HP. I spotykamy się, drodzy widzowie, w Undead Lairu albo w Madlabie, albo w cmentarzu. Witam
Znowu padłem.
Co?
No to jest pojebany.
Exe znowu padł.
Jak chcesz mieć Deda.
Tym razem z winy Lewiatana.
Tak, ja.
Lewiatan!
Wow.
Lewiatan, wypierdalaj.
Zagrałbym sobie czymś innym, ale
Ale ninja.
chodzi o to, no właśnie, że ninja ma shuriken i łatwo lota zdobywać, a to jest silniejsze ode mnie.
Prawie się też wbiłem w Lewiatana. Ale przypadkowo, bo chciałem w Behemota.
Lewiatan. Dalej. Just fuck off.
Suko.
No White Demon i duch to spoko, nie? Ale Lewiatan, ty weź dalej.
Weź laj.
Jo.
<clears throat>
Co to?
No. Wbiłem się w demona i ducha. I to z dupy meduzy i lewiatany.
Padłeś? Powiedz mi, że padłeś.
Nie.
No, zdychaj.
Jakiś pro spadł.
To się dzieje codziennie.
Ludzie umierają codziennie.
<laughs>
Kuba. Wołaj Ekondzia.
Mamo Kuba.
Ko.
Nie.
Czekaj, jak go się woła? Trzeba chyba zabić ten. Kurwa mać.
Sprite.
Zabić baranka trzeba, żeby przywołać konie.
Czemu?
Bo to jest satanista.
Aha. Trzeba odwrócić krzyże i zabić baranka.
Tak. I wysmarować jego krwią drzwi. Wtedy przyjdzie kondzie. Plaga Egiptu.
Tak! Przeczytałem go! Całego!
I obracał nim jak wskazówkami zegara. Ej, horse, tylko US2.
Horse US2.
No. Dopiero go zaczynamy bić.
Okej. Servers US2, tak?
Tak, szybko.
Po prostu US2? Nie ma takiego serwera.
EUS2.
EUS. EUS2. Jaki ten realm?
Ten pełny, kurwa. Jean.
Okej.
Cmentarz, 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 ja muszę wejść.
I Dżin.
Sorry.
Błagam, otwórz się szybko, otwórz się.
Ja już tam jestem, nie wejdziesz. You shall not pass.
Dlaczego się... O nie, myślałem, że włączyłem nagrywanie.
Nie, czekaj, ta część odcinka ma być bez tego. Bez Fame Traina.
Co? Bez.
Mam T1 Shurikena.
Już wiem nawet... O, fajnie, dobra. Już wiem nawet, jak nazwiesz odcinek.
Jak?
Pociąg do sławy.
<laughs>
<laughs> No bo Fame Train.
No wiem. Ciekawe, ile osób go odbierze inaczej.
Pewnie będzie coś w stylu... Ja pierdolę, czekaj. Pociąg bogatości. <laughs> Zobaczysz, coś takiego. Takie tłumaczenie.
Ale nie, chodzi mi o to, że na przykład, że ktoś źle zrozumie tytuł, że nam chodzi o rzecz w tym, w Realm of the Mad God, a ktoś pomyśli, że to jest, nie wiem, jak zostać sławnym. Poradnik Realm of the Mad God.
No właśnie. Ale to jest... Dwa naraz. Yo.
Shit.
<laughs>
Zapomniałem, że jestem Knightem, a nie Warriorem.
Ski serwił na Skype'a.
Widzę.
Pedał, zjedziemy go.
Cholera. Ja odpierdolcie się ode mnie. Jezu, jak ja przeklinam. Trzeba to naprawić. Słodziak, kotek. Nie, ja mam to w dupie.
<laughs>
<laughs>
W dupie masz go.
W piwnicy.
Ej, czaisz, jakiś ninja jest w tym cmentarzu i on jest prosem i zawsze dostaje lota i mi daje itemki, bo jestem ninją też. Widzisz? To się nazywa współpraca czarnuchów. <laughs>
Na pole bawełny, a nie cmentarzach.
No, czyścimy cmentarze, oczyszczamy groby. <laughs> Ze wszystkich kosztowności. Trumnę podpalamy i sprzedajemy.
Ej, ty, patrz! Ten znicz jest warty z dwie stówy.
<laughs> Trumna używana tylko raz.
<laughs>
Ej, musisz włączyć nagrywanie. Bo są jajca.
Włączyłem. Jest włączony.
Jest? Nagrywa się?
No.
<laughs> Od którego momentu?
Od cały czas.
Od cały czas, okej.
Jezus Maria, prawie znowu padłem.
Trzeba to uczcić. Robimy poprawiny Sylwka. Idziemy się narzygać. <laughs> Tam.
A więc to jest koniec dzisiejszego odcinka.
<laughs>
Komentujcie, subskrybujcie.
Pal się! Zostaw to. Jak się ścipałem.
Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, bo to miłe.
Spierdalaj. Nie! Nie zgadzam się!
<laughs>
You shall not pass!
Chyba you shall not end.
Dobra, you shall not end. Masz to zostawić. Zostaw to. Zostaw, nie klikaj. Nie, wypluj to. <laughs> No powiedz mi, że nie zakończyłeś. Ty fiucie.
Jeszcze nie mogę zakończyć, dopóki nie powiem na razie. O.
No właśnie.
<laughs>
Siedź. Na dupie. Pierdolę się. <laughs> Może...
Czekaj, poczekamy, aż licznik Excessa z przekleństwami dobije do 100.
Co?
Poczekam, aż twój licznik przeklinania dobije do 100.
Dupy. <laughs> Nie! Masz tego kończyć. Zapierdolcie. Dawaj itemy murzynie, k***a. Och, itemy, pycha. Zakładaj, k***a. <laughs> No i te zero katana, jakaś gówniana przez to lota nie ma, k***a. Ej, ile już k***a razy?
Na razie!